Siemanko, witam Was na moim kanale. W dniu treningowym, dzisiaj czwartek, także lecimy Power FBW. Nie będę pokazywał Wam wszystkich serii, bo nie chcę, żeby film się przedłużył, więc tak po dwie serie będę Wam pokazywał i myślę, że to starczy. Także zapraszam Was od razu na pierwsze ćwiczenie, czyli robienie klaty na hammerze. Jeszcze przed serią wstępną troszkę sobie pomacham, żeby wyczuć maszynę. Tak myślę 10 ruchów akurat. Jak widzicie, robiłem dość dynamiczne ruchy, te do góry, no bo po prostu tak się powinno ogólnie rozgrzewkę robić. Tak dla wyjaśnienia od razu mówię, że ja już jestem po rozgrzewce, także proszę tutaj nie pisać w komentarzu, się nie rozgrzałem i zabieram się od razu za wyciskanie. Rozgrzałem się, po prostu tego nie nagrałem. Także tak, 20 kg na stronę, czyli tam jest chyba 25, ja to liczę jako 20. No w sumie po prostu lecimy z serią. Uff. Nie liczyłem powtórzeń, ale chyba było coś między 8 a 10. Także cel osiągnięty. Dzisiaj zrobię sobie tego hammera 4 serie. W tamtym tygodniu robiłem 3. W taki sposób progresuję, właśnie zwiększając sobie serię, bo czasami nie dam rady ciężaru. Dlatego zwiększam sobie serię lub powtórzenia. Tak jak mówiłem, dzisiaj robię 4 serie. Pokazuję Wam tylko dwie, żeby właśnie nie przedłużać tego materiału. No i lecę z serią.
Wydaje mi się, że jak dobrze liczę 10 powtórzeń albo 9, nawet jakby było 9, to i tak lepiej niż w zeszłym tygodniu, bo mam taką rozpiskę swoją w aplikacji i w tamtym tygodniu zrobiłem 20 na 8. Także naprawdę spoko. Ogólnie to ja zapisuję sobie nie ciężar po dwóch stronach, tylko właśnie po jednej, żeby się orientować, ile dokładać, co nie? Na stronie. Także polecam tak to sobie pisać, a nie jeśli chodzi o cały ciężar, bo tu jest niby 5,5 kg na stronę i tak to bym musiał zapisywać, że tu jest 51, to tak bez sensu moim zdaniem, bo bym musiał coś tam odejmować, dzielić i potem dokładać. Wiadomo, nie jest to jakieś trudne, nie są to jakieś trudne działania, no ale po co to robić, jak można sobie ułatwić życie. Pierwsza seria rozgrzewkowa, zrobię sobie tutaj 30, żeby fajnie się ustawić. Tutaj fajnie. Powiem Wam, że przez chwilę na początku jak ściągałem tutaj, to bolały mi plecy tutaj na dole przez ten taki odchył. To jest oczywiście niepoprawne. Znaczy, zależy jak to wykonujemy. Spiąłem sobie brzuch i przestałem odczuwać ten ból, także możecie to wypróbować, jeśli właśnie boli Was gdzieś tutaj ten odcinek, jeśli Was boli, no to możecie sobie wypróbować napiąć brzuch i po prostu zrobić sobie te kilka powtórzeń z napiętym brzuchem i sprawdzić wtedy, czy Was boli.
Nakładam sobie 50 chyba kilo, pół stosu, mogę to inaczej powiedzieć. Nakładam sobie pół stosu i robię sobie takie 4 seryjki, a Wam pokażę dwie. Pół stosu, druga seria. Już go. I ostatnie. No, spoko seria, powiem Wam. Fajnie czuć plecy. Tam to szło mi w miarę łatwo, także zwiększyłem sobie ciężar o jedno oczko. Myślę, że 8 powtórzeń, 10 pójdzie na spokojnie. W sumie tyle mam do powiedzenia. Zabieram się za serię. Tym razem troszkę bardziej sobie zegnę ten nadgarstek w tą stronę. Myślę, że wtedy będę miał lepsze czucie mięśniowe. Jest 10 powtórzeń albo 9. Szkoda, że tutaj nie mogę sobie obniżyć troszkę tego siedzenia, bo do samej góry dosięgam. Nie jest to dla mnie fajne, no ale trudno, co mogę zrobić. No, także ja od razu Was przenoszę do kolejnego ćwiczenia. Nagram Wam jedną serię OHP, no bo tak jak mówiłem, nie chcę przedłużać materiału. Robię sobie 3 serie. Mam nadzieję, że 15, ale zobaczymy, jak to pójdzie.
Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ta ławeczka jest niewygodna, to sobie zmienię na inną. Robię sobie serię łączoną OHP z wyprostami. Lecimy. Jest 10 powtórzeń, także spoko. Lecimy druga seria, wcześniejszy nie nagrałem. 80 kg na martwym. No próbujemy. Teraz troszkę z lepszą techniką, bo wcześniej nie wyglądało to za ciekawie, także spinamy łopatki i może będzie lepiej. Więcej powtórzeń nie dam rady, bo tutaj widzieliście, słabo mi poszło. Już powoli głowa mi odpada. Także kończymy na dziś z martwym. Następnym razem mniejszym ciężarem lecę.
I tak właśnie wyglądał mój trening w czwartek. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, takie trochę krótsze, pokazujące mniej serii, mniej gadania trochę, piszcie w komentarzu, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, suba i dzwona, żeby nie omijać tych treści. Bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Elo!